Witajcie moi mili w czytaniach na kwiecień 2020. Właśnie rozpoczynam robienie czytań dla każdego znaku i jest to taki czas, którego wcześniej nie było. Jest to trudny, trudny czas, a jednocześnie przedziwny i zapewne każdy z nas ma wiele pytań co do tego, jak to będzie w przyszłości. Oczywiście tarot jest narzędziem, którego używa się do tego, żeby przewidzieć przyszłość, ale myślę, że bardziej chodzi tutaj o wskazanie mocnych stron, o podniesienie nas na duchu. W tych czytaniach generalnych, czyli ogólnych, chodzi o to, żebyśmy zobaczyli, co możemy zrobić, żeby sobie pomóc, albo co możemy odkryć w sobie w czasie tego trudniejszego momentu w naszym życiu. Myślę, że każdy znak będzie miał albo inną talię, albo inną wyrocznię. Zobaczę, będę intuicyjnie dobierać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jednocześnie chcę Wam podziękować za to, że jesteście na kanale, że słuchacie, że dajecie też dla mnie wsparcie, ponieważ ja też jak każdy człowiek potrzebuję czasami wsparcia i dobrego słowa, więc wspierajmy się nawzajem, dajmy sobie nasze talenty, wykorzystajmy je do tego, żebyśmy przeszli przez ten trudniejszy okres w naszym życiu w miarę łagodnie i spokojnie. Myślę, że teraz już przejdziemy do czytań. Zapraszam Was i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Witajcie bliźnięta w czytaniu na kwiecień 2020. Wielkie arkana tutaj przygotowałam z nowej talii, magiczne korespondencje. I zobaczymy, jaką macie główną energię tutaj na kwiecień. Na czym się skupić, na co zwrócić uwagę. Zobaczmy. Jedna karta. Na intuicję, na taką emocjonalną inteligencję, na bycie połączonym ze źródłem, które daje przekazy, które tu jest bardzo wrażliwe też. Połączenie tutaj mamy z Keter do Tifaret, czyli z tej nieświadomości wyjście do serca. Połączenie umysłu i serca też można tak to odczytać. Mamy tu literę hebrajską Gimel. W tłumaczeniu to jest wielbłąd, czyli zwierzę służebne. To jest służenie, służenie sobie, służenie innym. To jest bycie też nauczycielem, czy kimś, kto potrafi prowadzić innych, doradzić. To jest taka duża emocjonalna wiedza, czy Wsparcie też. Tutaj możemy też połączyć, bo oczywiście jest z tą kartą połączony księżyc, jest też kamień księżycowy połączony, jak widać. No i oprócz tego możemy połączyć tutaj transformację, zrozumienie, takie głębokie zrozumienie siebie czy całej sytuacji, w której jesteśmy. To są też zmiany, to jest prowadzenie zmian, to jest taka inteligencja emocjonalna, rozumienie, dlaczego coś się dzieje i takie obserwowanie tego, co się dzieje dookoła, obserwowanie tej zmiany. Tutaj nie ma jakichś nadmiernych emocji, tylko to jest takie zrównoważone podejście w tej arcykapłance. Więc jak najbardziej dla Was jest tutaj wskazówka, żeby łączyć się ze swoją żeńską stroną, z tym, co czujecie, z Waszymi przeczuciami i potem działać zgodnie z tym. Zobaczymy, co tutaj jeszcze druga talia nam powie. Jeszcze 8 kart poprosimy dla bliźniąt na kwiecień. Zobaczymy, to jest taki miesiąc, kiedy mamy święta wielkanocne, dlatego stoi tutaj taka różowa owieczka. <laughs> Może ją z tej strony teraz postawię, która ma nam przypominać, że jest to czas radości. Pomimo tego, że jesteśmy zamknięci w domach. No, ten lisek to nie wiem, gdzie miałby iść, więc na razie poszedł z powrotem. Ok. Poprosimy dla bliźniąt. Popatrzmy. Więc tak, to co odchodzi, to co przychodzi. Tutaj mamy relacje, może to chodzić o pracę, a tutaj tu będzie chodziło o uczucia, finanse, nadzieje, obawy. Troszeczkę chyba w górę muszą iść te karty troszkę. No i zobaczmy, jaki wynik. A w tle mamy diabła. Diabeł, który może nam podpowiadać różne brzydkie rzeczy. Może nas tak więzić czymś, przywiązywać do siebie, ograniczać nam wolność. No i na razie jesteśmy troszeczkę ograniczeni w naszej wolności, niechybnie.
Diabeł to jest też ciemna strona kochanków, tak? To są te wszystkie rzeczy, które takie są niepopularne. To jest też objadanie się, picie, w ogóle korzystanie z życia ponad miarę, w sensie takim, że no, jeśli będziemy siedzieć w domu i zaglądać cały czas do lodówki albo do szafki ze słodyczami, to no, będzie nam trudno potem zmieścić się w te drzwi, <laughs> kiedy już minie ten czas takiego tych ograniczeń i restrykcji. Więc ten diabeł w tle no, mówi dużo, że może to być połączenie z jakąś potrzebą zakupienia większej ilości rzeczy, czy takiego właśnie, takiego panikowania też. No i diabeł wtedy się cieszy. Zobaczmy, co tutaj wycofuje się. Śmierć. Karta śmierci, tak? No jest to też karta mówiąca o transformacji, o tym, że zmienia się wszystko i to prawda jest, tak? To jest głęboka transformacja, to jest w ogóle karta Skorpiona, też połączona tutaj z intuicją głęboką, tak jak arcykapłanka, która leży jako główna wasza energia, połączona też z księżycem, z tą żeńskością. Tak tutaj ta śmierć, nawet w języku polskim śmierć ma rodzaj żeński, więc mamy tutaj do czynienia z taką energią transformacji, która rzeczywiście może być silna, trudna dla nas, bo to jest stanięcie twarzą w twarz z faktem, takie uświadomienie sobie tak naprawdę tego, że jesteśmy wszyscy śmiertelni. My to wszystko wiemy, natomiast żyjąc w takim pędzie dnia codziennego, kiedy nie musimy siedzieć w domu i nie jesteśmy tak restrykcyjnie zamknięci i wszyscy w podobnej sytuacji, to wtedy być może nie przychodzi nam tak często do głowy właśnie myślenie o śmierci, bo to nie w tym rzecz. Mamy się cieszyć z życia i ta śmierć też ma nam przypominać, że póki żyjemy, powinniśmy się cieszyć z życia, ale jeśli cieszymy się z życia, to nie tak, że przejadamy się, czy pijemy za dużo, czy w ogóle korzystamy z używek bez miary. Więc tutaj trzeba przetransformować. Może to jest właśnie szansa teraz, będąc w domu, zrobić jakąś transformację. Możemy właściwie mieć czas na ćwiczenie, tylko trzeba pobudzić się, podjąć decyzję, że tak, teraz będę transformować, a nie tylko myśleć o tym, że może kiedyś. Teraz nie ma wymówki, nie mam czasu. Można ewentualnie znaleźć, oczywiście, jeśli ktoś chce, natomiast niekoniecznie. No i może to być trudne, bo jesteśmy sami często, albo jesteśmy z dala od bliskich. To wszystko zależy. Czytanie jest ogólne, więc musicie brać to pod uwagę. Transformacja u każdego może przebiegać inaczej. Na pewno może to być trudny proces i to jest proces, który się dokonuje, wycofuje, przynajmniej nadchodzi Kwiecień i ta energia będzie ulegać zmianie. Zobaczmy, co przychodzi. 7 mieczy. Energia takiego myślenia, większej ilości myśli, które nie mają żadnej formy. To jest myślenie, jak tu z tego wszystkiego się wydostać bez szwanku, albo jak to zrobić tą transformację, żeby nie musieć się męczyć, albo jak tu poćwiczyć leżąc na kanapie i właściwie zajadając coś dobrego i oglądając filmy. No to jest właśnie energia takiego oszukiwania siebie, wymyślania różnych powodów, dla których czegoś nie można zrobić, bo to jest oszustwo, to jest złodziejstwo, więc dla niektórych uwaga, patrzcie, czy czasem nie kręci się wokół was złodziej jakiś. No i zwracajcie uwagę na to, co myślicie, jakie są wasze myśli, czy one w ogóle mają jakąś formę, czy dajecie im taką swobodę, że wtedy ciągną was gdzieś tam w jakieś ciemne zakątki waszego umysłu albo w takie myślenie negatywne też. Mogą was tam zaprowadzić. A tutaj mamy kartę trzech buław, jeżeli popatrzymy na żywioł ognia. Żywioł ognia to jest kariera, to może być też wasza twórczość, czyli stworzenie na przykład nowej osoby. Jeżeli jesteście akurat przy nadziei, no to mogą to być właśnie szczęśliwe narodziny. Może to być okres, gdzie powiększy się rodzina z różnych względów, albo stworzycie w ogóle coś nowego, albo oczekujecie sukcesu. I stoicie pewnie na ziemi. Trójki to są bardzo solidne tutaj energie, więc to jest takie bycie tu i teraz, oczekiwanie, że to wszystko, co się dzieje, minie i ja tutaj oczekuję mojego sukcesu. Teraz się spodziewam, że on przyjdzie i będzie. I jest to naprawdę bardzo pięknie przedstawiona energia akurat w tej talii. Zobaczmy, co tutaj w umyśle u Was. No, mamy tutaj wieżę. Jakaś niespodziewana zmiana. To może być zmiana myślenia, ponieważ no, jeśli tu jest transformacja, to tutaj, jak widać, no, coś się dzieje w tej pracy. To znaczy albo już tej pracy nie ma, albo nie chodzimy do tej pracy, no bo wiadomo, jest tutaj koronawirus, więc siedzimy. No i w związku z tym nastąpi generalnie zmiana, albo przekwalifikowanie się, albo coś takiego, czego się nie spodziewamy.
Więc to dla każdego może być inna sytuacja. Trzeba zwrócić na to uwagę. Jak ta wieża, czyli ta zmiana niespodziewana pojawi się w Waszym życiu. Już macie w tej chwili 3 karty Wielkich Arkan, więc wygląda, że to nawet tutaj w tle jest diabeł, więc to jest więcej nawet niż 3. Wygląda to na ogromną zmianę, przynajmniej dla niektórych, jeśli chodzi o zatrudnienie lub myślenie, tak? Może to jest przestawienie swojego myślenia 100%, że trzeba coś wymyśleć, zmienić podejście do pracy, czy do tego, czym się zajmuję, co robię. Może nie muszę jeździć do pracy codziennie, mogę pracować z domu, tak? Może nagle pojawi się jakaś okazja, sytuacja, tylko że może to być też tak, że stracicie pracę nagle i niespodziewanie ze względu właśnie na to, co się dzieje. Dla różnych osób będzie to inna sytuacja. Zobaczmy, co w związkach. Księżyc. Księżyc, czyli poszukiwanie siebie, poszukiwanie odpowiedzi, poszukiwanie relacji, w której będziemy się czuli dobrze. To jest też energia tej połączona z księżycem, no bo tu mamy księżyc, tutaj jest księżyc. No jest to taka energia, w której nie do końca wiemy, co się dzieje, bo tutaj ta kobieta właściwie na kolanach sobie szuka jakiegoś wyjścia, poszukuje jakiejś drogi czy ścieżki, chciałaby coś odkryć, ale że księżyc tak słabo świeci, to niekoniecznie widzi, dokąd ona tutaj zmierza, więc to jest taka niewiadoma. Dla niektórych osób może to być niewiadoma, bo boicie się, bo to jest dużo strachu też przy księżycu. Jeśli ktoś jest w ciąży i tutaj może to być strach związany z tym, jak tutaj z tym porodem, narodzinami i tak dalej w obecnej sytuacji. To jest wiele strachu dotyczącego w ogóle obaw na temat naszych bliskich, żeby nie zachorowali, żebyśmy my nie byli chorzy i tak dalej. No, jest tutaj dużo, dużo strachu. Oprócz tego ten strach jest też wokół nas, bo diabeł to też jest taki strach przed tym, co się dzieje. No i nie wiadomo, tak? Nie wiadomo, czego możemy się spodziewać. Tutaj wieża, tutaj księżyc. No jest to trudna tutaj po przekątnej taka energia pokazana i w relacjach, i w umyśle. Czyli serce i umysł tutaj nie wiedzą, jak się tutaj odnaleźć. A tu potrzeba zachować taką równowagę, twardo stanąć obiema stopami na ziemi i tak jak cesarzowa, którą tutaj macie w tych ziemskich energiach, czyli fizyczność, obfitość, Czyli ciąża, tak? No dla niektórych to ewidentnie to pokazuje ciążę, tak? Bo tutaj jest płodność w tej arcykapłance też. Więc trzeba tutaj trzymać się tego, że mamy obfitość, która jest wokół nas, że Matka Ziemia nas wykarmi, że właściwie potrzebujemy tylko zwrócić uwagę i być wdzięcznym za to, co się dzieje, że nadal jest jedzenie w sklepach, że właściwie ta choroba dla wielu jest taka lekka, nie jest śmiertelna. No, dla wielu jest śmiertelna, ale no, nie dla wszystkich. Dlatego zwróćmy uwagę na to, co jest wokół nas, na czym możemy się wesprzeć, w czym możemy zobaczyć tą obfitość. Czy w tym, że mamy rodziny dookoła, albo w tym, że mamy pracę nadal, bo pracujemy online. Zwróćcie uwagę na każdy aspekt swojego życia, albo to, że macie czas na ćwiczenia, na to, żeby coś robić, coś zrobić dla siebie, przeczytać jakieś książki, pokończyć jakieś projekty, które gdzieś pozaczynaliście i nie mieliście czasu ich pokończyć. Tak więc mamy znowu tutaj kartę Wielkich Arkan, więc będzie to może duży miesiąc dla niektórych z Was. I no, w zależności od indywidualnej sytuacji. Nadzieje, obawy. No tutaj możecie się obawiać, że nie będzie wystarczającej ilości jedzenia czy pieniędzy, że może nadejść jakiś kryzys. To może być obawa rzeczywiście, bo tutaj mamy 5 monet, a to jest bieda. To jest takie obawianie się, że no, mogę nie mieć gdzie mieszkać albo nie mieć co jeść. Natomiast no, nie skupiałabym się tutaj w ten sposób, bo trzeba mieć nadzieję, że wszystko wróci do normy, że będziemy powoli odbudowywać to, co musieliśmy zatrzymać, tak, na ten moment. I tutaj też jest budowniczy, proszę. Jak mówię, i od razu przyszedł. Osoba, która zbuduje swoje imperium tak czy inaczej. Osoba, która doskonale rozumie, że przychodzi moment, kiedy trzeba się zebrać w sobie i zacząć budować fundamenty, zalewać, tworzyć swoje życie na nowo, tak? Żeby osiągnąć sukces. Cesarzowa, cesarz, tak? I tutaj mamy to małe dziecko. Dla niektórych bliźniąt zdecydowanie będzie to jakaś rodzinna sytuacja, gdzie może pojawić się właśnie nowe dziecko. I to też jest transformacja i to też jest wtedy wieża, bo cały świat staje do góry nogami, kiedy rodzi się dziecko. Nie wiemy, to dziecko będzie płakać, spać, nie spać, jeść, nie jeść, tak? To jest właśnie to. Natomiast tutaj te 7 mieczy to mnie trochę fascynuje. Dlaczego akurat 7 mieczy? Tutaj w tej przychodzącej energii. I jak tutaj Można też tą kartę przeczytać jako bycie takim rozmarzonym, bo patrzymy na twarz tej osoby. On tutaj tak patrzy w te gwiazdy i tak szuka, co ja tutaj mogę wymyśleć, jakie pomysły zrealizować. Bo to może też być ilość pomysłów do zrealizowania, tak? Bycie sprytnym też. Jak tutaj nie zwariować w całej tej sytuacji. Zobaczmy. Dlaczego 7 mieczy? Aha. No bo tu może być obawa o rodzinę, że tutaj coś się też może zakończyć. To jest taki strach. Tutaj bardzo mi się to kojarzy z tym diabłem też i z wieżą. Takie wchodzenie w ten umysł, takie bycie w tym umyśle, żeby uniknąć rzeczywistości. Takie mam tutaj, odnoszę wrażenie w tej talii i w tym czytaniu. Bo boimy się, że coś się skończy i bezpowrotnie i już nie wróci, tak? Zresztą ta transformacja, ta wieża tutaj, one mogą mówić o tym, że to coś tutaj może się bezpowrotnie skończyć. I już nie być nigdy takie same, ale nic w życiu nie stoi w miejscu i nie jest takie samo. Tutaj ta arcykapłanka, na początku mówiłam, że ona siedzi i obserwuje, więc wy tutaj macie za zadanie być jak arcykapłanka, z tą mądrością, obserwowaniem, obfitością, jeśli jest jakaś strata, akceptacja, jeśli jest zysk, akceptacja, tak? I mamy tutaj też energię obfitości, więc to jest samo życie tutaj na stole. Jeszcze dlaczego 5 monet? 5 monet, bo tutaj trzeba zobaczyć, że poprzez takie doświadczenia różne, które w naszym życiu się dzieją, dochodzimy do mistrzostwa i możemy potem wytłumaczyć innym, czy pokazać też, czy nauczyć ich, jak przetrwać w takiej sytuacji, jak sobie pomóc, jak sobie poradzić. Tu też może być informacja o tym, żeby zobaczyć, że macie tutaj możliwość zajęcia się czymś, jakąś pracą, że niepotrzebnie tutaj może skupiamy się na 5 monetach, może warto skupić się na 3 i po prostu zająć się tym, co robimy najlepiej i to, co potrafimy robić najlepiej. I wtedy zbudujemy sobie tutaj taką swoją nową rzeczywistość, nowe życie w obfitości tutaj tej arcykapłanki, która w tej talii jest po prostu jak marzenie. Więc życzę Wam właśnie, żeby tak się stało, Żebyście mogli tutaj zobaczyć, że nic nie dzieje się bez przyczyny i że my z tego wyjdziemy obronną ręką z nowymi doświadczeniami. Bo przecież żyjemy tutaj przez jakiś czas, przychodzą potem nasze dzieci, bo my powoli będziemy odchodzić, tak? Tak jak odeszli przed nami nasi przodkowie, więc to są doświadczenia, dzięki którym możemy uczyć naszych potomków tego, w jaki sposób sobie poradzić. Zobaczmy, co jeszcze tutaj talia Devas of Creation pokaże nam. Pokazuje nam tutaj jakąś taką sytuację, w której nie wiadomo, o co chodzi. Więc zobaczymy, o co chodzi twórczyni tej talii. Tak jakby była burza śnieżna, tak jakbyśmy nie widzieli końca tego, tak jakbyśmy czuli, że tutaj coś się zadziewa. To jest takie zimno, to jest zima, ale to jest też jej piękno tej zimy. To jest taki trudny okres w całym roku, tak? Bo mamy okres wiosny, który jest moim na przykład ulubionym, lato tak samo, jesień. Te trzy sezony są takie, gdzie cieszymy się z różnych dobrodziejstw natury, tak? Natomiast zimą też się cieszymy z dobrodziejstw natury, ale często jest to zimno, a zimno doskwiera. Jeśli nie mamy odzieży, domu i tak dalej, tutaj ta bieda nam się pokazała, te 5 monet i tutaj ta obawa, to wtedy odczuwamy to zimno w sposób taki no, przenikliwy, niezdrowy, chorujemy, tak? Więc to jest taki okres trudny. Więc przepływa, wtedy wiatr wieje śniegiem po oczach i tak dalej. Nie zawsze jest cudowna, piękna pogoda na stoku góry, gdzie zjeżdżamy sobie na nartach czy na sankach. Więc trzeba zobaczyć, że żyjemy w świecie dualnym i mamy tutaj uroki nowych narodzin na przykład, poczęcia nowego życia, zbudowania nowego domu, ale też mamy śmierć na stole i transformację, i wychodzenie, i wieżę, która mówi o zmianach takich gwałtownych, które mogą też istnieć w pogodzie, tak? Bo to nie musi być akurat coś innego, ale to może być też w myśleniu. Więc jest to połączenie dwóch aspektów życia. Piękna i brzydoty na przykład, życia i śmierci, bogactwa i biedy i tak dalej, i tak dalej. I tutaj mamy to pokazane. I tu chodzi o to, żebyśmy zwrócili uwagę, byli obserwatorami tego, co się dzieje wokół nas i żebyśmy wyciągali wnioski, zwracali uwagę na to, co mamy w obfitości, byli wdzięczni za wszystkie dobre rzeczy, które do nas przychodzą i budowali swoje nowe życie krok po kroku i Każdego dnia trochę. Nie musimy tego robić od razu i wielkimi skokami, tak? I nawet jeśli nie widzimy teraz żadnych możliwości, czy mamy tutaj taki zaciemniony obraz, bo mamy też księżyc, to nie znaczy, że nic się nie będzie działo w przyszłości. Możemy mieć wizję, możemy mieć taką nadzieję i połączenie z intuicją, że to wszystko wyjdzie nam na dobre. W naszym życiu jest dużo możliwości, z których możemy skorzystać i możemy korzystać z życia w sposób zrównoważony. I o to chodzi. Możemy dokonać transformacji, możemy przeżyć to, co w tej chwili się dzieje w najlepszy sposób, jaki możemy. Tak, żebyśmy czuli satysfakcję później z tego, że daliśmy sobie radę. Także korzystajmy ze swoich talentów. Każdy może robić to, co umie robić najlepiej, czy to w niesieniu pomocy, czy to w wspomaganiu innych poprzez właśnie internet, organizowaniu jakichś zgromadzeń internetowych może, czy śpiewania wspólnego, grania, czy medytacji, innego rodzaju rzeczy. Natomiast jeśli macie ochotę na jakieś czytania, które jeszcze mogę zrobić w kwietniu, to proszę piszcie może w komentarzach, czy to czytania o miłości, czy czytania na temat finansów, czy jakieś inne czytania. Zobaczymy, kto ma jaki pomysł. Może ja też potrzebuję inspiracji. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia. Życzę Wam wszystkiego dobrego.